Cześć, tutaj Sylwia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was takim krótkim filmem, e, ponieważ może kogoś to mm, e, zainspiruje albo może mu pomoże podjąć decyzję, jak przechowywać e, wykrojniki. E, ponieważ e, swego czasu też e, w ten sposób zaczęłam je przechowywać, obejrzawszy film e, Sandry z kanału Kolorowe Papierowe. No ale cóż, metoda była fajna, tylko że mam coraz więcej wykrojników i są też duże wykrojniki, które niestety w tej metodzie, no ta metoda się jakby w tych dużych wykrojnikach, przynajmniej z mojego punktu takiej wygo- wygody, się nie spełniła. Kiedyś przechowywałam właśnie wykrojniki w takim e, futerale na płyty C D. <clears throat> I rzeczywiście tutaj po, po wycinałam takie e, no, matę e, magnetyczną, no i one tu były przechowywane, ale e, patrząc na takie duże wykrojniki, no niestety, ale ich się już e, w takich małych e, tych nie zmieszcza. Poza tym e, wydawało, jak miałam ich tylko kilka i niewielkich, no to pamiętałam, jakie mam. Natomiast jest ich, coraz, jest ich dużo, coraz więcej. I myślę, że no może nie tyle, że będę ją powiększać, tą kolekcję, ale na pewno, na pewno jeszcze się zdarzy, że, że coś dokupię. I przestała ona być taka dla mnie jakby transparentna. W związku z tym ostatnio jak byłam... O, coś wypadło, a to później podniosę. Była, jak byłam w Auchan, robiłam zakupy, jak ktoś e, oglądał mój film zakupowy ze stycznia, to, zauwa- to widział, jak pokazywałam e, takie teczki. I co ja z tych teczek zrobiłam? Mam tu segregator i wykorzystałam ten segregator, ale te teczki, które kupiłam, do przechowywania e, wykrojników.
I teraz powiem tak, że yy, no troszkę się napracowałam z tym. Na razie to odłożę. To jest dosyć ciężkie. E, do, ale to wygląda tak. To jest osobno. E, matę e, magnetyczną nakleiłam na po prostu zwykłe opakowania po pizzy. Poprzycinałam. No ale żeby to tak estetycznie ładnie wyglądało, to nakleiłam tutaj jednokolorowy Bristol, co też jeszcze usztywniło taką matę. No i wiadomo, poprzyklejałam, poprzy, po, po jakby po, no, poprzyklejałam wykrojniki. Już zaraz pokażę Wam te <clears throat> koszulki, można tak by nazwać, te koszulki, teczki są o tyle fajne, że są e, no, takie grube, podwójne. Zarówno tu boki, jak i o tutaj teraz dobrze widać, e, spód, tu górę mają mm, poszerzaną i w ten sposób mogłam jakby ułożyć sobie tematycznie e, moje mm, wykrojnicze zasoby. Mam zamiar jeszcze mm, mam ja zamiar jeszcze między te, te e, zrobić taką kartę, e, wszystkie skrapki mm, umieścić na niej i wkładać między, e, między te dwie karty i później ewentualnie tylko wyjąć i zobaczyć tak, jak po wykrojeniu rzeczywiście wygląda, czy na przykład to mi pasuje, czy nie, ta, dany, dany skrapek. No oczywiście nie jest to idealne rozwiązanie, wiadomo, ja też już widzę tam, że, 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 że po, po tym jak to zrobiłam i teraz jak to przeglądam, że to nie jest idealne rzeczywiście rozwiązanie. Niemniej jednak ja przynajmniej na dzień dzisiejszy mam tak niewiele miejsca, znaczy no, no nie mam takiej ściany, żebym mogła te wykrojniki swobodnie, taką matę dużą e, przyczepić do ściany, żeby te wykrojniki tam były. Nie mam też miejsca, żeby zakupić sobie mm, szafkę, e, która by, czy tam nawet zrobić szafkę, która by po prostu y, mogła mieć takie wysuwane blaty, jak gdzieś tam widziałam W jakiejś tej firmie, która teraz robi Wood, coś tam, nie pamiętam już. Nie będę tu fantazjować, bo już zapomniałam nazwę, robi takie szafki. Ja po prostu nie mam miejsca na nią, więc musiałam takie znaleźć pośrednie rozwiązanie. No i po prostu tematycznie e, poukładałam e, wykrojniki, mm, które już mam. Zobaczcie, takie duże, swobodnie się mieszczą. Czy mogłam sobie na przykład cały alfabet e, ten, te, umieścić. E, Także jestem naprawdę zadowolona. Jeszcze tutaj mam na razie półtorej koszulki, bo tu i tu muszę dokończyć, żeby tamte, co wam na początku pokazałam, te duże, duże wykrojniki, żeby mi się zmieściły. A póki co uważam, że jak dla mnie, no jest to na dzień dzisiejszy w miarę takie dobre rozwiązanie. Mm, yy, przynajmniej dla wykrojników, które posiadam. E, I e, zrobiłam jeszcze jedną rzecz. <clears throat> Ostatnio też na moim, e, w którymś z zakupowych sklepów pokazywałam właśnie e, mikę, barwnik. No takie małe buteleczki, nie? No i też tak chciałam, chciałam, żeby one były też takie w takim miejscu, żebym po prostu wyciągała, wyciągając to pudełko, żebym od razu widziała, jakie są kolory, jak to e, i żeby one po prostu były tak, no, uporządkowane. Więc y, po ser, po pudełko po serku e, wykorzystałam, zrobiłam tylko wierzch tekturowy, powycinałam, ozdobiłam, jak to u mnie na vintage'owy styl i u, zrobiłam sobie takie pudełko. Myślę, że myślę, że zrobię jeszcze jedno albo dwa takie i do tego zrobię taką jakby półeczkę, żeby mogła po prostu tak, tak, żeby one były w jednym miejscu tak jakby wsuwane, takie z półkami, że po prostu wyciągam i one będą kolorystycznie poustawiane. No i można tak nawet wcisnąć, ale nie ma potrzeby. Gdyby to się tak wyrobiło i obluzowało, to wtedy można spokojnie ustawiać te butelki w ten sposób i od razu też będzie wiadomo, w jakim są kolorze. Także tu nie ma problemu, że to właśnie się tam wyrobi po jakimś czasie, jak to papier, i że będą to wpadać. Zawsze można mm, wtedy je, że tak powiem, włożyć odwrotnie. To tak, dlatego powiedziałam, krótki film. Myślę, że może kogoś zainspirował, żeby ewentualnie, jak czasami jest tak, że nie wiemy już co zrobić z naszymi y, przydasiami, czy nawet takimi narzędziami, bo w zasadzie wykrojniki to nie tyle przydasie, co dla mnie uważam, że to są narzędzia pracy. No i czasami nie wiemy, jak to, jak to ustawić. No ja akurat na taki pomysł wpadłam. Przyszedł mi ten pomysł, powiem, do głowy, jak zobaczyłam te teczki. Myślę, że ich jeszcze dokupię. No cóż, taki segregator, no wiadomo, raczej trzeba by było albo na płasko go trzymać, albo postawić go tak w nis, na, na nisokościach, bo on jest naprawdę bardzo ciężki. Nie wiem, ile on waży, ale, ale jest bardzo, bardzo ciężki. A jeszcze mm, dojdzie kilka tych e, wykrojników. Także to dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę. Trzymajcie się, pa!